Akceptacja wszystkiego, czy nam się podoba, czy nie, powoduje uśmiech. Chodząc do pracy na, gdzieś na etacie, hmm, strzelam, pracuje dziesięć osób, Ja mogę ośmiu nie lubić. Ale pracując tam, w jakiś sposób jestem jakby, akceptuję ich po prostu. Bo zaakceptowałem pracę, a co za tym idzie, zaakceptowałem wszystko, całą otoczkę tego, co tam się dzieje, tak? Bo jedne rzeczy chce się robić, innych nie chce się robić, ale całościowo się to akceptuje, tak? Jeżeli mieszka się w domu, to akceptuje się też jego minusy. Wiadomo, ceni się to za plusy, ale minusy w tym wypadku gdzieś tam, mimo tego, że potrafią być wkurzające, są zaakceptowane, bo nadal mieszkamy w tym domu. To samo tyczy się kamienicy, bloku, yy, szałasu, statku, barki, yy, szopy, kempingu, gdziekolwiek, gdziekolwiek ktokolwiek mieszka. No to akceptuje wszystkie niedogodności. Bo jeżeli chciałby się wyprowadzić, to by się po prostu wyprowadził, bo to jesteśmy w stanie zmienić. A jeżeli nie jesteśmy w stanie czegoś zmienić, to po prostu, żeby faktycznie szczerze się uśmiechać, należy to zaakceptować. I to jest moją radą, żeby jak najwięcej rzeczy akceptować, których nie potrafimy zmienić, których nie możemy zmienić. O, bo potrafić to można wiele rzeczy i <laughs> nie chodzi o to, żeby machać na wszystko ręką. Dobra, ja to akceptuję. Pff, nieważne. No nie wiem, tak jak w moim wypadku mam brudne buty, akceptuję moje brudne buty. Nie będę nosił jednych skarpet przez trzy dni, bo to akceptuję. <laughs> Nie. Tylko rzeczy, na które nie mamy wpływu. Pada deszcz, zakładam kaptur, biorę parasol, cokolwiek i akceptuję, bo gdzieś tam muszę iść. I to jest super, bo nie jesteśmy idealni. Zajebistą rzeczą jest dążenie do tego ideału. Ale przypuszczam, że raczej, mimo tego, że niektórzy twierdzą inaczej, ale większość z nas niestety umiera nieidealni, nieidealnymi. Inaczej, gdybyśmy byli idealni, przypuszczam, żebyśmy w ogóle nie umierali. Albo byśmy umierali wtedy, kiedy nam się to znudzi, albo byśmy po prostu przenosili się w inne ciało z tą świadomością, którą, <clears throat> którą mamy w danym momencie, stwierdzając, że jako idealna osoba mogę się przenieść gdzieś tam dalej i no, w pełni świadomy tego razem ze wspomnieniami, ze wszystkim tym, dlaczego się przeniosłem gdzie indziej, ale to też jest w ogóle całkowicie odrębna, odrębna sprawa.
Mam nadzieję, że chociaż troszkę, chociaż jednej, jednej osobie troszkę, trochę, trochę chociaż naprawdę pomogłem, bo na tym mi to, na tym mi zależy. Właśnie, że ta akceptacja jest kluczem do, do w zasadzie do wszystkiego, jeżeli chodzi o tematykę kompleksów, bo nie ma... I jeżeli faktycznie szczerze potrafimy coś zaakceptować i tak jakby pokochać w sobie coś, czego nie, nie jesteśmy w stanie zmienić, uważam, że to jest naprawdę przeogromny plus dla jakiegoś samozadowolenia, nie jakiegoś, tylko dla samozadowolenia. I dzięki temu po prostu jesteśmy szczęśliwsi. Ja jestem szczęśliwszy dzięki temu, że akceptuję rzeczy, których w sobie nie lubię. Zmieniłbym kilka, jeżeli chodzi na przykład o cechy charakteru, nie bezpośrednio cechy charakteru, tylko zmieniłbym kilka reakcji na dane sytuacje, które gdzieś tam są zakorzenione gdzieś głęboko przez lata życia. I po prostu przychodzi dana sytuacja, ja do danej sytuacji podchodzę tak, jakbym podchodził, podszedł do niej. Tak jak podszedłem do niej dziesięć lat temu, czyli stoję w miejscu. I każdy taki maleńki krok, gdzie ja zmieniam swój tok myślenia, czy walczę w jakiś sposób wewnętrznie z tym, żeby spojrzeć na daną, na taką samą sytuację troszkę z innej perspektywy, już jest to w jakiś sposób plusem. Co nie do końca wiąże się de facto z kompleksami. Ale też myślę, że jest, jest pomocne, bo jeżeli raz zareagowałem, z, teraz będę mówił z czapki, ale chyba odbijam za bardzo od tematu, tylko przyszło mi to na myśl, więc aż tak bardzo się nie przygotowałem, bo na, na początku też nie, nie, nie dokończyłem w sumie myśli. Nie mam żadnych notatek, niczego, po prostu idę i trzymam telefon przed twarzą i nagrywam to na zwykłym dyktafonie wbudowanym w telefon. I tyle z moich przygotowań, że wduszam rekord i blokuję klawiaturę, żeby mi nie świecił w twarz. Znowu zangielszczony. No, nieważne. Idąc ulicą, ktoś mnie trącił. Mówię, to jest z czapki, to nie jest na faktach. Ktoś mnie trącił, ja zacząłem w agresywny sposób, zareagowałem w agresywny sposób, no i w końcu dostałem po prostu po kubku. To następnym razem, kiedy ktoś mnie zahaczy, albo zwrócę się uwagę, tak samo zareaguję, tak samo jak zareagowałem wcześniej i może się powtórzyć sytuacja, Albo po prostu to oleję i stwierdzę, że nie ma sensu, bo już raz się tak stało. Taka dość mocna, to uważam, że to też jest przejaw dyscypliny, żeby uczyć się, wiadomo, że najlepiej na cudzych błędach, no ale skąd możemy wiedzieć, że ogień jest gorący, póki go nie dotkniemy, nie? I <clears throat> dzięki temu, ale popełniając samemu te błędy, moim zdaniem fajniej jest już następnym razem tego nie robić. Pracuję nad tym, naprawdę dbam o to, żeby tak było. Za cholerę czasem mi to nie wychodzi, <laughs> bo jednakowoż no, nie jestem w, nie jestem w stanie wszystkiego jakoś tam poprzerabiać sobie w głowie. Bardzo bym chciał i dążę do tego, aczkolwiek i tak odnoszę w, tam raz na kilka takich strzałów odnoszę sukces i wtedy, wtedy to mnie buduje właśnie. Dzięki tym porażkom w danym momencie jakoś jest lepiej, kiedy powiem, aha, ostatnio zrobiłem tak, a teraz patrz. Jest dobrze. No ale faktycznie popłynąłem teraz z tematem, więc yy, akceptacja. Odnosząc się do kompleksów i do innych dziedzin życia też, ale dzisiaj miała być mowa, planowałem mówić tylko o kompleksach i naprawdę jak najbardziej zalecam, kibicuję, żebyś to, o czym teraz myślisz, co chcesz w sobie zmienić, po prostu zaakceptowała, zaakceptował. Bo każdy jest piękny. A z drugiej strony każdy ma inną definicję piękna. Czy mowa o fizyczności, czy o osobowości, charakterze. Nikt nie jest idealny, a każdy jest taki, jaki powinien być. A jeżeli chce to zmienić, bo czuje, że powinien być inny, to niech się ruszy i po prostu to zmieni. Dzięki serdeczne. Do usłyszenia.